Dzień dobry, drogie panie, zapraszam Was na haul. Dzisiaj mamy trzy sklepy, głównie Sinsay, ale pierwsze zacznę Wam od biustonosza. Stwierdziłam, że bardzo potrzebny mi jest biustonosz z odpinanymi ramionczkami. W związku z tym, że dużo jest teraz bluzek właśnie z wyciętymi jakimiś tutaj ramionczkami, dekoltami, no to brakowało mi takiego stanika. I taki był plan, żeby go kupić w najbliższym czasie. Okazało się, że poszło bardzo sprawnie, bo tak naprawdę weszłam do jednego sklepu i udało mi się go od razu kupić. Byłam wczoraj w Triumfie i od razu zapytałam pani, czy mają takie i czy będą miały większą miseczkę. I no ja ze stanikami mam niestety taki problem, że lubię je kupować stacjonarnie ze względu na to, że zawsze muszę je przymierzyć. I udało mi się kupić taki model, klasyczna bardotka w cielistym kolorze. To jest dokładnie taki model. Będzie widać? Z tą rozmiarówką w Triumfie jest bardzo różnie, bo ja ogólnie mam większą miseczkę. Ja mam miseczkę G tak na co dzień, a to jest E. Mierzyłam też 75E i on był dobry w obwodzie, natomiast miseczki były za małe. Więc pani mi dała po prostu 80E i mam go troszkę luźny w obwodzie, ale zdecydowanie te miseczki są lepsze i po prostu nic mi się z góry nie wylewa, a ja tego nienawidzę, jak mi się właśnie pod bluzką, wiecie co, tutaj właśnie odcina na górze. Także 80E mój rozmiar i on jest właśnie z odpinanymi ramionczkami, na czym mi zależało. Tutaj ma też takie silikonowe te paseczki, żeby trzymały biust. I on jest ogólnie z push-upem, bo tutaj ma takie wkładki bardziej wystające, coś takiego, grubsze takie wkładeczki. I to jest dla mnie stanik idealny, dlatego że dysproporcje, jeśli chodzi o piersi, jedną pierś mam dużo większą, a drugą mniejszą. I to jest dla mnie idealne, bo ja jedną tą poduszeczkę w tej mniejszej piersi sobie zostawiłam, a tutaj ją sobie wyciągnęłam, przez co mi się ta cała dysproporcja wyrównuje i ten biustonosz jest pełny. Idealnie właśnie mi się pokrywa, gdzie tutaj sobie tą wkładkę zostawiłam, a tutaj wyciągnęłam. I zdziwiła mnie cena, bo wiecie, że staniki w Triumfie wahają się w przeróżnych cenach, a ten kosztował 180 zł, gdzie mierzyłam jeszcze jeden podobny, który po prostu był taki powycinany, bez ramionczek, a kosztował 300 zł, więc ogromna różnica, a ten zdecydowanie lepiej leżał. Także z tego jestem bardzo zadowolona i jeśli szukałyście na duży biust, to polecam, tylko trzeba mierzyć, bo tutaj ta rozmiarówka zdecydowanie jakby nie. Następnie mam mohito i z mohito mam tylko jedną rzecz kupioną przez TikToka, bo oczywiście zaczęłam scrollować TikToka i jak zobaczyłam tą piękną sukienkę, No to musiałam się skusić. Jedyny rozmiar, jaki był dostępny, to 42. Także zobaczymy, czy będzie dobrze. To jest 100% wiskoza i to jest piękna sukienka w kolorze różowo-czerwonym. Ja kocham i uwielbiam połączenie właśnie różu z czerwienią. Pięknie to wygląda, nic nie mam. Sukienka może być prześwitująca z tego, co widzę, natomiast jest przepiękna i mam nadzieję, że będzie dobrze wyglądać na sylwetce. To jest sukienka długa, zaraz ją zobaczycie na mnie, bo tutaj też nie będzie tego aż tak widać, ale jedyna rzecz, na którą się skusiłam i mam nadzieję, że będzie pięknie wyglądać, bo to jest coś totalnie w moim stylu. Jeśli chodzi o Sinsaya, to mam tutaj przede wszystkim spodnie. Oglądałam głównie wyprzedaże i szczerze powiedziawszy, to nic nie wpadło mi za bardzo w oko. Myślę, że to przez to, że ja dużo tych rzeczy przed urlopem mierzyłam stacjonarnie i już dużo też kupowałam na urlop, więc z tych rzeczy, które się pojawiły na wyprzedażach, no to nic ciekawego mi się nie podobało, ale weszłam sobie w sekcję jeansów i jak zobaczyłam, że tyle jeansów ma takie fajne ceny, bo większość tych jeansów nie kosztowała, myślę, więcej niż 40 zł, więc się skusiłam. Mam też shorty, ale przede wszystkim mam spodnie jeansowe, także i wszystkie praktycznie brałam w rozmiarze 40, także też porównamy sobie, jak ta rozmiarówka wypada, wiecie, jak ten sam rozmiar wypada między różnymi modelami, także już Wam pokazuję. I jeszcze taki update odnośnie tego ostatniego haulu, który był na kanale, to ja zostawiłam sobie tą kurteczkę, tą biker w rozmiarze M ostatecznie. I ja ją sobie na chwilę powiesiłam w szafie, żeby ona mi się rozprostowała i powiem Wam, że nie wygląda to źle, że tu już mi się troszkę to wyprostowało, tutaj też mi się coś zaginało, ale właśnie pod wpływem innych ubrań w szafie to mi się tu wszystko ogarnęło, także zostawiłam sobie tą kurtkę. Myślę, że jest naprawdę bardzo ładna i taka do wychodzenia, szczególnie, że teraz pogoda jest naprawdę w kratkę, raz jest ciepło, raz jest upał, raz jest chłodno, więc taka przejścióweczka myślę, że jeszcze później przez jesień mi posłuży. Od razu będę Wam te spodnie pokazywać na sobie, ze względu na to, że po prostu raczej nie będzie nic widać, jak Wam będę pokazywać tak o. Zacznę od spodni, które wydaje mi się, że ostatnio na Instagramie w ogóle pokazywała Klaudia Eldursi. To jest model ZB181-05J. To tak, żebym wiedziała, które Wam podlinkować i kiedy. I to są spodnie, większość z nich będzie z szeroką nogawką.
Dobrze, i to są spodnie właśnie szeroka nogawka, dziury, dość długa nogawka. Jak wiecie, ja mam 1,75 m, także ona jest praktycznie do ziemi, do jakichś fajnych sneakersów będzie się dobrze prezentować. Takie bardziej młodzieżowe z przetarciami. Myślę, że do gładkiej właśnie białego t-shirtu, czarnego, szarego będą się dobrze prezentować, chociaż do tego też to nie wygląda źle. Takie właśnie miejskie, myślę, że jak najbardziej. Bardzo miękki jeans, wysoka talia. Jeśli chodzi o rozmiar, to jest ok. Myślę, że mógłby być nawet jeden rozmiar mniejszy ze względu na to, że spodnie z Sinsaya bardzo się rozbijają i to jest potwierdzone info, bo nieważne jakie spodnie bym miała, to one potem troszkę wiszą jak wory. Także ja zazwyczaj wolę brać mniejszy rozmiar, w którym ledwo się dopinam, żeby później te spodnie były dobre, a nie trzeba by było ich nosić z paskiem. Także tak się prezentują te spodnie i szczerze powiedziawszy bardzo mi się podobają. I mamy następne wide legi, rozmiar 40, to jest model 823JZ50J, które przysłali mi z urwaną metką włożoną po prostu w szlufkę. Mam nadzieję, że nie będzie problemu ze zwrotem. Tak samo wysoka talia. To, co mi się od razu pierwsze rzuca w oczy, to nie do końca podoba mi się to tutaj przetarcie na rozporku. Jeśli chodzi o ten model, wypada troszkę ciaśniejszy niż tamta 40 i powiem Wam szczerze, że te totalnie mi się nie podobają. Wydaje mi się, że są zbyt przylegające w udach, a dopiero rozchodzą się gdzieś przy kolanie, więc to nie do końca mi odpowiada. Model jest dość długi, więc myślę, że dla osób wyższych nawet niż ja będą się dużo lepiej układać. Natomiast nie, wydawało mi się, że one będą wszystkie bardzo podobnie wyglądać, ale jednak są niuanse, które powodują, że ja bym się na nie nie zdecydowała i te w porównaniu do tamtych niekoniecznie mi się podobają. Pokażę Wam jeszcze tył, także tak się prezentuje. No tych bym sobie nie zostawiła i zobaczcie. I pierwsze, co mogę Wam powiedzieć, materiał. To jest tak przyjemny materiał, bardzo wygodny, jak leginsy. Tamte dwie pary były bardziej sztywne, taki jeans jeans, a to jest takie bardzo delikatne, przewiewne, więc rzeczywiście na tą pogodę taką letnią fajnie się sprawdzą, nawet do pracy. Co Wam mogę powiedzieć? Tutaj rozmiar wypada większy i ja na pewno wzięłabym rozmiar mniejszy, bo już czuję sporo luzu po prostu.
U mnie te spodnie nigdy nie będą wyglądać jakoś super ze względu na to, że ja te bioderka mam większe. Ja mam dość kobiecą figurę i po prostu u mnie zawsze na udach te spodnie będą się opinać, nieważne jaki rozmiar bym wzięła. Nawet jakbym wzięła dwa <laughs> rozmiary większe, to i tak tutaj zawsze będę miała ciaśniej, a tutaj luźniej. Taka jest moja figura i szczerze Wam powiem, mi to nie przeszkadza, ale wiem, że Wy zwracacie na to uwagę, że nie do końca te wide legi powinny tak wyglądać, jak wyglądają. Te chyba bym kupiła, jeśli są dostępne, 38 to bym sobie wzięła. Fajnie się te nogawki układają. Myślę, że na mój wzrost to jest idealna długość tych spodni. One się aż tak bardzo nie rozchodzą jak tamte. Wydaje mi się, że właśnie fajną robią tą figurkę. Następny model ZB503-50J. Tak samo materiał świetny, natomiast one są już dużo ciaśniejsze w biodrach. Troszkę jak mom jeans bym powiedziała, z szeroką nogawką. Także tutaj już nie do końca mi się podoba, jak bardzo mnie tutaj ściskają, więc ten rozmiar jest idealny, natomiast no czuję, że nie do końca jest to komfortowe właśnie w strefie przede wszystkim, że nie do końca jest to komfortowe w kroku. Tak samo, bardzo fajny materiał, taki letni, ale one mogą się już aż tak nie rozciągać. Nogawki myślę, że ok, troszkę bardziej szersze niż w tych poprzednich spodniach, ale co mi się nie podoba, jeśli chodzi o kolor, to zobaczcie tył. Zobaczcie, jakie tu są przetarcia na pośladkach i jak źle według mnie, nie wiem czy według Was też, ale zobaczcie, jak źle te przetarcia z tyłu wyglądają. Jestem przerażona, no źle to wygląda, no po prostu jakbyście usiadły na jakiejś farbie albo po prostu spodnie by Wam się przetarły tutaj. No dla mnie ten model totalnie nie, ze względu myślę, że na te przetarcia. To już jest taki ciemniejszy jeans, standardowo wide legi, bo większość tych spodni zdecydowałam się na wide legi. Też, wiecie, rozmiarówka nie z wszystkich spodni była dostępna, więc po prostu co było dostępne, to wrzucałam do koszyka. Ciemniejszy jeans, bardzo podobny wydaje mi się, że do tych pierwszych z dziurami, jeśli chodzi o krój, natomiast no kolor ciemniejszy i bez dziur. Fajnie się układają. Wydaje mi się, że dobrze się układają. Tu też są luźniejsze w bioderkach, więc też lepiej to wygląda. Szersza nogawka, długość myślę, że ok i nawet na delikatnie wyższą osobę będzie dobrze. Tył mi się podoba. Myślę, że też dobrze się z tyłu prezentują, jeśli chodzi o te spodnie. Fajnie, podobają mi się, natomiast nie wiem, ile par bym zostawiła. Póki co mam dwóch faworytów. Spodnie, które bardzo podobały mi się na modelce. To są już ostatnie długie spodnie jeansowe, niebieskie.
Na modelce wyglądały przepięknie. I mają coś w sobie, naprawdę. One mają dodatkowo paseczek. To już jest zupełnie taki letni materiał, bardzo przyjemny. Jaśniutki niebieski kolor. Myślę, że fajnie się prezentują, z bielą się będą pięknie prezentować. Natomiast one są już dużo, dużo szersze. I ja nie do końca się w tym czuję. Myślę, że one pięknie będą wyglądać na osobach naprawdę szczupłych, żeby sobie dodać troszkę objętości na dole. Ja tej objętości na dole nie do końca potrzebuję, przez co ja w tych spodniach czuję się bardzo szeroka. Myślę, że do jakichś sandałek na koturnie mogą się bardzo dobrze prezentować. Natomiast rzeczywiście ja się czuję dużo większa w tych spodniach. I to mamy ostatnie długie spodnie w tym filmiku. Beżowy kolor, kto by się spodziewał, to już jest prosta nogawka. I powiem Wam szczerze, że czuję się w tych spodniach fantastycznie. Jak wiecie, ja nigdy nie byłam fanką beżowych stylizacji i chyba nadal nie jestem, ale na lato rzeczywiście chce mi się jasnych kolorów i powiem szczerze, że te naprawdę mi się podobają. Zastanawiam się tylko, czy nie wzięłabym rozmiaru mniejszego, bo czuję luz, a tak jak Wam mówię, spodnie się a spodnie Sinsaya się rozbijają, powtarzam, powtarzam, ale tak jest. Uważam, że naprawdę świetnie leżą, mają idealną długość do mojego wzrostu, dobrze się prezentują. One mają też takie jakieś dodatkowe przeszycia, co powoduje, że te spodnie nie są aż tak zwykłe, że coś się jednak na nich dzieje. Także te powiem Wam szczerze, że do białego t-shirtu, żeby sobie właśnie stworzyć taką letnią beżowo-białą albo beżową stylizację, naprawdę świetne. Materiał bomba, jakaś taka bawełna, chociaż one są troszkę grubsze. Są super grube jak zimowe spodnie, ale też wydaje mi się, że bardziej na wiosnę niż teraz na lato. Też nie wiem, która to jest kolekcja za bardzo, bo skoro wyprzedażowa, to ona mogła rzeczywiście być bardziej wiosenna. Także tak się prezentują, tak wygląda tył. Ja mam akurat dzisiaj ciemną bieliznę. Nie wiem, czy widać, ale wydaje mi się, że one nie prześwitują, także tutaj też na plus. No podobają mi się, ale chyba bym wzięła rozmiar mniejszy, żeby później mieć je dobre. No, chyba ze mną zostaną w rozmiarze 38. Skusiłam się także na zwykłe, standardowe leginsy z wysokim stanem. To są bawełniane, klasyczne leginsy. One kosztują 13 zł w Sinsayu. Jakość, no ciężko mi powiedzieć, <laughs> podejrzewam, że za niedługo będą się przecierać w kroku. Ja mam je w rozmiarze L i ten rozmiar jest na mnie idealny. No i myślę, że zostaną ze mną klasyczne, czarne leginsy. W tej cenie nie ma co wybrzydzać. Wydaje mi się, że dużo lepiej leżą niż te z Pepco i z Kika, bo ostatnio mierzyłam.
Ciężko je w ogóle, ciężko upolować rozmiary z tych leginsów, bo one szybko się wyprzedają, a u mnie stacjonarnie są tylko S-ki i XS-ki. W ogóle nie ma M-ek, L-ek ani XL-ek. Także tak, i one, no jak widzicie, one delikatnie prześwitują, to widać. No materiał jest cieniutki, natomiast rzeczywiście dopiero tak pod światło widać. Leginsy raczej będę nosić do czegoś, co sobie po prostu puszczę luźno, typu właśnie taki t-shirt czy jakaś bluza, więc te leginsy zostają ze mną bez dwóch zdań. I teraz przejdę do spódnico shortów. Teraz te rzeczy już są z regularnej, nowej kolekcji. Ja już je widziałam stacjonarnie, mierzyłam, nie ukrywam. Te mam w rozmiarze 38 i ledwo się dopięłam. I pytanie dla Was, czy ktoś je ma i wie, czy one się rozbijają po noszeniu, bo naprawdę mi się to podoba. Ja nie mam jeansowych shortów, a bardzo by mi zależało, żeby mieć. Mam lniane, wiskozowe, a jeansowych nie mam i chciałabym coś, a w tym sezonie ja jestem ogromną fanką spódnico shortów, także te mi się niezmiernie podobają, są króciutkie, jak widzicie. Myślę, że elki byłyby odrobinkę dłuższe. No zapięłam się na styk, natomiast ja mierzyłam 40 w sklepie stacjonarnym i była za duża. Ja jestem teraz między rozmiarem i bardziej bym się skłaniała do mniejszego niż do większego, żeby później w tym nie chodzić, bo ja mam taką manię, że ja potem cały czas, wiecie co, podciągam i podciągam. Także to mi się naprawdę podoba. Następnie mamy kolejne spodenki. Nie wiem, czy one akurat nie były z wyprzedaży, będę musiała sprawdzić. Tak się prezentują i nie wiem, <laughs> jakoś nie jestem do końca przekonana, ale mają dużo plusów. Materiał fajny, delikatnie elastyczny, ale też pomiędzy takim sztywnym jeansem, a takim bardziej elastycznym. Tutaj jakieś takie przetarcia na dole, ok, kolor mi się podoba i jest dobrze. Co mi się jeszcze podoba? Wysoki stan i one mają troszkę dłuższe nogawki, wiadomo, są dłuższe, natomiast są też krótsze. I te są takie <laughs> bardzo pomiędzy. I myślę, że osoby, które mają problem z obdzierającymi się udami, to tutaj właśnie te uda są na tyle zabezpieczone, że będzie można spokojnie w nich chodzić i nic nas nie obedrze, że jednak to miejsce, które zazwyczaj nam się obdziera przy obdzieraniu ud, jest na tyle zabezpieczone, że powinny być wygodne. Fajne, one są naprawdę ok, jakby nie ma się do czego doczepić, ale coś czuję, że to jednak jeszcze nie jest to. Pokazuję Wam tył.
Wydaje mi się, że jestem w stanie znaleźć coś lepszego i gdybym była na tyle zdesperowana, że potrzebuję je na teraz, na już, natychmiast, to mogłabym je sobie zostawić, ale w związku z tym, że ja na ten moment nie zostawiam rzeczy na siłę, no to na razie idą do odsyłki i to jeszcze no nie jest to, natomiast naprawdę model wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo przyjazny i myślę, że warto się na niego zdecydować, jeśli szukałyście zwykłych, klasycznych jeansowych spodenek z delikatnie dłuższą nogawką. I ostatnia propozycja to są shorty z talią paper bag, czyli troszkę bardziej podkreślającą talię, tutaj z taką gumeczką. Ja wzięłam rozmiar 38 i on jest za mały, bo strasznie te spodenki, wiecie co, wbijają mi się w krok niestety. No i podkreślają tutaj brzuszek, więc myślę, że żeby ten efekt był ładniejszy, bardziej estetyczny, powinnam mieć 40, co mi się podoba. Kolor mają świetny, bardzo ładny, jasny kolor i bardzo podoba mi się ten krój w ogóle kieszeni. To jest bardzo modne w tym roku, bo wiele rzeczy takich właśnie z tymi kieszeniami widziałam, i dżinsy, i kurtki jeansowe, także bardzo mi się podoba ten efekt, jeśli chodzi o kieszenie. No tutaj rozmiar za mały, nogawki zdecydowanie są krótsze niż w tamtych spodenkach i one są zszyte, więc nie da się ich rozwinąć bardziej. Także to już jest efekt końcowy. Cena świetna, 40 zł, natomiast rzeczywiście tutaj rozmiar nietrafiony i one zdecydowanie powinny być luźniejsze, także rozmiar większy. Tak się prezentuje ta sukienka. Ubrałam ją od razu z tym nowym biustonoszem, więc możecie zobaczyć, jak ten biustonosz właśnie świetnie wygląda do takich dekoltów i właśnie po to on mi był <laughs> i właśnie do tego mi był potrzebny, żeby już mnie nic nie denerwowało, nic nie odstawało, wszystko pięknie wygląda. Co do sukienki, rozmiar wydaje mi się, że jest idealny, że nie mogłaby być mniejsza, ale kurczę, no mam takie mieszane uczucia. Nie jestem pewna, czy to jest do końca to, w czym ja się dobrze czuję i czy w tym wyjdę. Piękny krój, rozcięcie na nóżkę. Ona jest na tyle ciekawa, że spokojnie mogłaby być na jakąś uroczystość, nawet na wesele w upalne dni. 100% wiskoza, więc tutaj wszystko jest na plus, łącznie z krojem. Prześwituje, natomiast no tutaj wystarczy tak naprawdę cielista bielizna i wszystko będzie ok. No ten stanik to jest mistrzostwo świata. No, także bielizna prześwituje, ale myślę, że cieliste majtki i wszystko będzie ok. Długość idealna, z niej zrobić hiszpankę, chociaż nie mogę z niej za bardzo zrobić hiszpanki, bo tutaj mam za dużo luzu. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!